Witam Was wszystkich wraz z pieskiem. Mamy już popołudnie, gdzieś godzina 17:30. Szybkim tempem idziemy, bo dzisiaj ma być w nocy minus chyba 7, 8. Teraz jest chyba koło 0. Pójdziemy tylko takie pewniejsze śmietniki, zajrzymy i do domu, żeby zdążyć przed, wiadomo, przed chłodem, a później to tylko taki spacer koło bloku z pieskiem. Lecimy. Mam nadzieję, że coś ciekawego wpadnie. Dobra, zobaczymy, jak tam z nagrywaniem. Będę nagrywał, jak tylko będzie coś ciekawego. No i ewentualnie i na ostatniej wiacie nagram, jeżeli będzie możliwość. Zmierzamy, widzowie, na ostatnią wiatę. Przed momentem znalazłem chyba jajowar, że coś dobrze wymawia, na jajka. Tak to poza tym same odpady są, nic się nie dzieje. A jestem już na drugim osiedlu i tak jak mówiłem, idę już do ostatniej wiaty. Zobaczymy, jeżeli nikt tam nie będzie spał, no to włączę i zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Póki co zmierzam powoli, trzeba uważać, bo jest ślisko, pozamarzało wszystko, ale nie jest jeszcze aż tak mroźno. A tu karbonek chętny, żeby nawet zbiegać po takim śniegu. Dobra, ostatnie miejsce. Jakiś popychacz. Klęcznik chyba do ćwiczeń. No tutaj coś jest. Japońska porcelana.
Ciekawe. Jeszcze zobaczyć dalej. Oczywiście wezmę ten dzbanek, czy jak to tam zwał. No tak to nic więcej nie ma. Dobra, zapakuję go i jeszcze popatrzę w innych pojemnikach. Witam na kolejnym dniu poszukiwań znajdek. Mamy jeszcze śnieg. Pewnie jak będziecie już oglądać, to możliwe, że przynajmniej u mnie już nie będzie śniegu. Prawdopodobnie ostatni dzień, albo może jeszcze jutro będzie śnieg, a później, znaczy już dzisiaj się powoli topi, a już za 2 dni to już w ogóle tylko na nagraniu będzie widać. Zobaczymy, jak będzie na święta, może jakiś śnieg spadnie znowu. I tak, tak jak widać, pieska nie ma, jestem sam. Szybkim tempem będę szedł, bo jest trochę chłodno, ale jak się idzie szybko, to nie jest tak źle. Zobaczymy, czy się skończy ten odcinek na tym jeszcze spacerze, czy jeszcze będę musiał coś dogrywać. Ostatnio to tylko dzbanek był i jajowar. Czy dzisiaj coś będzie, się okaże. O, połamana różyczka. No dobra. Będę się starał coś tam więcej nagrywać, bo pieska nie ma, to nie muszę aż tak pilnować. Bo też czasami się zdarza, że jak wchodzę, czeka karbonek, no to nieraz albo ktoś z psem wchodzi wyrzucić śmieci, albo po prostu jakiś sporadycznie jakiś szwendający się pies podchodzi. No tak jak się jest samemu, więc jest inaczej. No i też jest dzisiaj o wiele jaśniej, więc na razie może w ogóle nie będę potrzebował latarki. No zobaczę, jak się skończy dzisiejszy spacer. Dobra, to na razie to byłoby tyle. W jakiejś wiacie będziemy się słyszeć. Kończę jedno osiedle, ale nic nie ma. Same takie odpady. Na poprzednich wiatach Był straszny taki syf, że można było się przewrócić pod nogami, tyle leżało. Na razie tu nic nie ma ciekawego. A już idę na kolejne. A tutaj jeszcze w plastiku jakieś tam parę drobniejszych zabawek wyciągnąłem, ale to już nie nagrywałem, bo to takie nic szczególnego. No idę zobaczyć na to drugie osiedle. No, ale coś chyba dzisiaj będzie słabo. Więc zobaczymy jeszcze. No, już się powoli rozpuszcza. Można się wywrócić. Tak to wygląda. Niedługo tutaj nie będzie chyba skrótów, chyba że będą chodniki zrobione, bo ma być osiedle. Kiedyś, bo już sprzedany grunt. A pewnie będą jakieś ulice, chodniki, to będzie jeszcze wygodniej chodzić niż po ciemku. Czasami późnym wieczorem. Dobra, idziemy. Włączę się jeszcze chyba na ostatniej wiacie. Jestem już. Tu mamy takie jakieś lusterko. Wygląda na całe i takie urządzenie. Jakiś generator. Zobaczcie, ledwo można było wejść do wiaty. Całe pełne papieru. A tak to na razie nic nie ma. Zmierzamy do kolejnej. Tu już chyba zamknięta. Jest jakiś kontenerek na gabaryty. No chyba, że to z budowy jest. Ale widzę, że są odpady. Wiata zamknięta. A chyba z budowy. Ale nic nie ma. Ostatnia wiata. Tak z grubsza patrząc, to nic tutaj takiego nie ma. Ale tutaj w szkle jakieś takie na świecę chyba. Jeden i drugi. To takie jesienne. Więc to wezmę. Chyba więcej nie ma.
Ale ostrość zgubiła. Dobra. Dwie sztuki takie. Witam Was serdecznie. Podsumowanie znajdek. Lustro. Tu jest chyba plamki od jakiejś farby. Jest takie z półką, z napisem takim. To naklejka. Myślę, że idzie ją odkleić. Takie wymiary 40 na 40. Możliwość powieszenia. Ramka. Troszeczkę takie gdzieś zarysowane, ale wygląda całkiem, całkiem dobrze. Następnie tutaj ten dzbanek, przykrywka. Nie wiem, czy to jest coś, czy to zwykła jakaś chińszczyzna. Co tu mamy? Japońskie. Porcelana jakaś niby japońska porcelana. Niepopękane. Nawet całkiem ładne. Jeszcze go później oglądam, czy nie jest gdzieś uszczerbiony, ale wygląda dobrze. Nawet ładny. Taki. Tu mamy jajowar. Podłączałem go tak na szybko. No to kontrolki się normalnie palą. Przykrywka. Wkład na jajka. Zalewa się wodą. A tutaj opcja z przykryciem chyba, czy bez? Nie wiem. Silver Crest. Taki oto model. Wygląda na sprawny. Tak jak go podłączyłem na krótko. Będę musiał go z jajkami spróbować, jak go się wyczyści. No i tutaj generator ozonu. Tutaj gdzieś jest po polsku chyba. Znaczy nie, po polsku nie ma. Ale ma wszechstronne zastosowanie do oczyszczania powietrza, oczyszczania warzyw z jakichś tam, z różnych substancji, wodę.
Gdzieś jeszcze czytałem, że jeszcze można auto sobie odgrzybić w klimatyzację. Już go podłączałem, ozonuję normalnie wodę, więc możliwe, że sobie go zostawię. Taki generator. Taki oto sprawny. Jedynie co tylko brakuje, tylko instrukcji obsługi do niego. Ale tu jest pokrętło na czas, ustawianie, ile ozonować. No, ale instrukcję można sobie na internecie poszukać. Tak więc tu mamy to, to, no i to lusterko. Różnego rodzaju widać, trafiają się co chwilę rzeczy. Tak, lusterko myślę, że chyba będzie szło w dalszą drogę. O, tu już widzę. Jest troszeczkę uszczerbiony dzbanek. O, widać, widać. Dzbanek. Tutaj się jeszcze muszę zastanowić, ale jakby ktoś był chętny na niego, no to pisać. Jajowar myślę, że raczej będzie szedł chyba. Też w dalszą drogę, jeżeli jest sprawny. A nad tym się jeszcze będę zastanawiał. Więc dziękuję wszystkim za oglądnięcie. Nie ma zbyt wiele, ale są no z różnej jakby dziedziny znajdki. No i zapraszamy na kolejny spacerek. Myślę, że równie będzie ciekawy. Równie ciekawe będą znajdki jak teraz. Jajowar dawno temu też znalazłem, chyba z 2 lata temu. Ale nie pamiętam czy albo jeszcze wcześniej. Chyba jeszcze jak jeszcze nie nagrywałem. To też jajowar. Trochę podobny do tego znalazłem. I też poszedł w dalszą drogę. Dobra, to dziękuję jeszcze raz i do usłyszenia niebawem na kolejnym spacerku. Pozdrawiam wszystkich ciepło i do usłyszenia.
No i na koniec jeszcze zapomniałem o tych szklanych, chyba na świeczki, na podgrzewacze takie świeczniki jesienne. Dwie sztuki.